Jest okej?
Tak.
Dzień dobry kochani, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiejszego filmu miało nie być, ale że mam tutaj dwóch operatorów i stwierdzili, że mogą kamerować, mogą z nami chodzić na zakupy.
Hejka.
Także zapraszam Was na dzień dzisiejszy z nami. Jestem u siostry i całe południe spędzimy sobie razem. Będzie dwa plus dwa, także zapraszam. No i dobra, mamy nadzieję, że będziecie komentować, będziecie obserwować, kciukować w górę, prawda?
Nie.
Nie.
Jak dacie dużo subskrypcji.
To nie kciukujcie i nie komentujcie.
I to jest dokładny wykres.
To jest spis. No i co kochani, byliście z nami na zakupach. Widzieliście też, że Szymon zapragnął zapiekanki, więc taką też żeśmy mu wzięli. Później yy, trafiła mi się szybka misja. Ogólnie to spać mi się chce, spałam dzisiaj tylko trzy godziny, bo nie mogłam zasnąć, słuchajcie. Ale zaraz jadę do siostry z powrotem i będzie polskie, domowe, pyszne jedzonko, mizeria z koperkiem, ziemniaczki, kotlecik schabowy. Kto lubi, łapka w górę. Zdjęłam sobie osiem paznokci, zostały mi dwa. Zawsze z kciukami miałam problem. I tak, czekam sobie i jadę.
Powiem wam, że nie mam siły. Pogoda jest, no powiem wam, że ogólnie jak na listopad. Dzisiaj mamy który? dwunasty. To jest ciepło. Nie pada, nie wieje. Słuchajcie, ja mam yy, bluzkę na ramionczkach, mam sweterek.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Hej, hej, hej! Kilka dni później, słuchajcie. Yy, <clears throat> mamy dzisiaj poniedziałek. I słuchajcie, ja już w sumie mamy godzinę pierwszą dochodzi. Ups. Ups, ups, ups. Słuchajcie. Byłam na kawce, wracam w sumie z samego rana już pojechałam załatwiać sprawy, mianowicie zapisałam się na przegląd samochodu, bo za dwa dni mi się kończy, więc dostałam es em es a, pojechałam, zaklepałam sobie termin, kupiłam gaśnicę. Tak, nową gaśnicę kupiłam. I słuchajcie, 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 słuchajcie. Mianowicie pojechałam, zdjęłam naklejkę. Ja przez rok czasu jeździłam z naklejką z lewej strony. Słuchajcie, jakoś nie miałam ym, nie miałam jakoś yy, czasu, żeby podjechać na stację, żeby mi to tam yy, wymienili. Mianowicie chodzi o to, że yy, tam, gdzie wymieniają szyby w samochodach, jak wam pęknie, stuknie, oni też zajmują się zdejmowaniem naklejek z jednej strony i przyklejaniem ich z drugiej strony. No i ja się tak od roku czasu zbierałam, mówię, nie no muszę jechać, mówię, bo i tak no jak mnie złapią, to dostanę mandat, nie? A że dla mnie listopad jest bardzo pechowy, a w zeszłym y, roku przecież w listopadzie mnie odholowali. Ja miałam też covida, także moja siostra się śmieje, że listopad jeszcze trwa, nie? Y, ale tak, y, pojechałam, pan mi ściągnął, okazało się, że naklejka nadawała się do kosza, dlatego że od września nie trzeba mieć naklejek już, więc nie ma sensu jej przyklejać, tylko po prostu ją zdjąć i wyrzucić. No i ponoć karty pojazdu też już nie trzeba mieć. I zobaczymy. Jutro na ósmą jedziemy sobie na stację diagnostyczną, bo na jutro mamy termin. Dzisiaj na obiadek mamy, słuchajcie, naleśniki z twarogiem polanym jogurtem albo z dżemem, jak Szymon będzie wolał. I, i, i zupa pomidorowa nam z wczoraj została. Muszę sobie dzisiaj na pewno odkurzyć samochód. Mhm, bo przydałoby się wyczyścić ładnie, żeby był czyściutki. No i słuchajcie, Wrzuciłam wam filmik. Wy w sumie go widzicie jakiś... Ten filmik widzicie dwa tygodnie później po tym, jak tamten się ukazał. Mianowicie mówiłam w tym filmie o tym, że mm, chodzi o to, że dodaję food haule mm, raz w tygodniu, jest to zawsze sobota. I tam ludzie po prostu y, wylewają swoje gorzkie żale. Więcej w tym film, więcej, jeżeli chcecie być bardziej w temacie, ym, cofnijcie się, ja wam podlinkuję tutaj albo gdzieś tam w komentarzu, w sensie w komentarzu, nie w komentarzu, tylko w opisie zostawię wam linka do tego filmu. Mianowicie yy, to ile ja dostałam pozytywnych komentarzy odnośnie tego filmu, odnośnie tego, co ja tam powiedziałam. Odbiór jest tak niesamowity, jest tak zajebisty, ja to powiem oficjalnie. Normalnie nie spodziewałam się, naprawdę powiem wam, że liczyłam się z tym, że ten film przyniesie jeszcze większy hejt niż zebrałam do tej pory, ale powiem wam, że zaskoczyliście mnie i dziękuję wam bardzo, bo pokazaliście mi, że to, co robię, nie jest krzywdzące dla nikogo, jak komuś się nie podoba, niech nie ogląda, ale że żeby robić to dalej, nie przejmować się. Także kochani, wszystko zostaje tak, jak było. Będziemy się nagrywać i będziemy dalej w konwersacjach. Będziemy sobie rozmawiać na różne tematy. Także powiem wam, że cieszę się, bo takiego odzewu naprawdę się nie spodziewałam. Ma on sporo wyświetleń, ale co mnie cieszy bardziej, ma mnóstwo pozytywnych komentarzy. Naprawdę i powiem wam, że bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy i chciałabym wam tu teraz z samochodu, taka nieogarnięta, bardzo, ale to bardzo wam podziękować, bo naprawdę ja już byłam bliska temu, żeby zaprzestać, bo no przecież kto to będzie oglądał, yy, ludziom się to nie podoba i, i tak dalej, ale prawda jest taka, prawda jest w ogóle zupełnie inna i żeście mi to pokazali i ja się bardzo cieszę. Jest mi cholernie miło, bardzo wam dziękuję. Urosłam o takie dwa centymetry, także słuchajcie. Ojejku, mówię wam, jedziemy sobie do domku, zaraz Szymon skończy lekcję w sumie. I tak na dobrą sprawę odkurzę sobie szybko samochód, przemyję go. Jutro może na myjnię pojadę. I czy ja mam coś do zorganizowania? Jutro jest wtorek. To w sumie poza tą stacją kontroli to chyba nie mam nic. Ale jakieś zajęcie sobie na pewno, na pewno znajdziemy. Dobra, kochani, yy, widzimy się w domu.
Would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time.